Czekaj. Czekaj.
Ile żelaza?
Elo, elo, w tym kanale, to jest Kocinek i dzisiaj będziemy sobie grać znowu w Bed Warsy. E, mam nadzieję, że taki mały maraton między Bed Warsami a Sky, e, Skyblockiem wam nie przeszkadza. Po prostu nie chce mi się nagrywać, no nie żartuję, po prostu e, wy prawda to wy widzicie, jak jestem gdzieś na wakacjach, na zapas to nagrałem, więc no to tak to wygląda. E, więc dzisiaj gramy sobie znowu na Bed Warsach, bo w sumie na, na czym innym. E, znowu dzisiaj gramy z W G. E, jak widzieliście w poprzednim odcinku, mówiłem od razu, że będę nagrywał kolejny, więc coś pan powiedział?
Nie, ja nic nie mówiłem, o co ci chodzi? Ja nic nie wiem.
Gościu się tłumaczy, mówi, że nic nie wie o tym, o porwa... Ja wiem, co, co ja mówię. Ehm, skąd, skąd my...
To most, nie?
Typy u nas! Ty, typy, typy, typy u nas!
Lecę, lecę, lecę.
cztery, pięć, trzy, dwa...
Ginie. Wiedziałeś. Dobra, to niszczę nasze...
Kle, klepie, klepie się z nim, klepie się z nim, klepie!
Ja już tam nie idę. Niszczę wszystkich.
A rozwali nam łóżko?
Rozwalili.
Ty, typo tego nie był, aktywował ci ty i już se, se haksuje, typo.
X Natalcia X.
Dobra, zobaczmy, jak to działa, kurde.
O ty, o ty jak mnie walisz! O ty najgorszy!
Dobra, więc e, pierwsza gierka, jak widzicie tutaj, no taka no nie za bardzo udana. Więc co, no widzimy się w kolejnej gierce. Dobra, jesteśmy w kolejnej gierce. E, ja już tutaj zbieram żelazo. E, potrzebne mi jest dwanaście, więc pal gumę. Mm, dobra, już palił gumę typo, e, więc znaczy W G. E, znowu W G. Tak, on ma, zmienił nick, ma, zamiast w, e, W G lub W G ma znowu W G. O nie, różowy najgorszy kolor, naprawdę.
Bana.
Co, masz bana?
Mam bana na głównym.
Na co?
Mam bana na głównym za na siedem.
Te, a teraz dostajesz bana?
Nie, nie jestem na głównym.
Aha, nie jesteś na głównym.
Więc jeszcze nie. Znaczy gram na głównym, ale akurat wtedy dwa razy w ten dzień nie się.
Ej, a trzeba trochę wełny kupić, bo tutaj kompletnie nic nie ma. Dasz mi trochę wełny? To śmiesznie wygląda, naprawdę. Jaki dzban.
I cyk, walimy ich na łeb.
Łatwo, łatwo było. Łatwo, łatwo było, naprawdę. Mm.
Czekaj. O, czyżby? Czyżby? O, ktoś nam spadł.
A nie rozwalam nam czasami łóżka?
Nie, nikogo tam.
Dobra, dobra, spoko, spoko, idę, idę dalej.
Aha, ty próbował na mnie skoczyć.
Wiesz, co jedynie może zrobić?
Coś by mu się chyba, coś by mu się chyba nie udało.
Wiesz, co jedynie może zrobić?
Ej, trzeba kilo kupić.
Ja mam.
Ej, po, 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 pomóż, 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 pomóż. siedem H P.
Co ty mnie tutaj wybijesz, kurde ty?
Ej, kilo kup. Dobra, dobra.
Ale ja mam.
Szybko.
Ale ja mam.
Ale to, no to dobra.
Rozwaliłem już.
Rozwaliśmy łóżko?
Rozwalone, rozwalone.
To ja myślę, że trzeba kupić kilo, by rozwalić łóżko, a ten mi mówi, kurde, że...
Ej, chyba lecą do nas.
Nie. Mm, dobra. Ro rozwali nam łóżko, dobra.
Widziałem.
Ej, no to chodź, nie zgiń. Odpal, nie no.
Nie wiem, walę tu pułapkę ściany jak coś, nie?
A, dobra. E, to dobra, mam tu sporo wełny, jeszcze trochę wezmę wełny i się wybuduję jak najwyżej to możliwe. E, I wtedy będziemy ochronieni aż do końca gry.
Dobry plan!
Tak, tak. Gdzie jesteś? Chodź do mnie.
Już idę, już idę, czekaj tutaj.
Ej, gdzie na tej mapie są diaksy lub emerald, emeraldy?
Aha.
Co się stało? Wygraliśmy?
Wygraliśmy.
Co jest? Wygraliśmy nic nie robiąc. Dobra, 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 jesteśmy w kolejnej gierce. Ja już sobie tutaj zbieram sporo żelaza, już na mieczyk e, tego idzie.
Tak, to jest dużo.
Ten, ten, ten bierze jakiś jak porąbany bierze. Ej, a na Hypixel są dobre antycheaty?
Na co?
Na antycheaty.
Ale co jest dobre?
No na antycheaty na Hypixel dobre są.
Na Hypixel? Znaczy na Hypixelu jeden youtuber se latał. Dobre.
Tylko wiesz, on, on mógł mieć umowę z nimi, takie coś, taki, taki układ, że może latać lub coś.
Przepraszam.
Uważaj z boku, z boku!
Zabiję!
No nie, rozwali nam łóżko, dobra, dobra, walimy, walimy, walimy. E, e, no na głowę oczywiście, nie.
Wywaliłeś mnie.
Wielkie dzięki za oglądanie, zostawcie proszę łapę w górę, suba, na razie, no i staraj mod. <laughs> Nie żartuję, pa!